Co? Obiekt jest to... O, maczo3k! Obudź się.
Co się stało?
No, zobacz, co to jest?
Gdzie my jesteśmy w ogóle?
Patrz, patrz na dół, ty.
Ty, to jest jakaś przepaść. Ja po tym nie chodzę.
Co to jest? Co to w ogóle za łóżka? To nie jest moje łóżko.
Jakiś nowy świat. Ja miałem ładniejsze.
Moje było brudne.
Ja miałem ładniejsze.
Moje było brudne. Ej, cicho, cicho. Słyszysz to? To nie ja.
To nie ja.
To też nie ja, to... Ale czekaj, cicho. Słyszysz to?
Nie.
Nie? No posłuchaj, przysłuchaj się.
O, teraz coś było, no.
Jakieś potwory.
Chyba. Skąd wiesz, że to są potwory?
Ty, patrz, tu są tabliczki.
Czytaj.
Witajcie, zostaliście schwytani przez Groksów. Jednak udało nam się was odbić z ich rąk. Oddamy wam wolność, lecz zrobicie dla nas test. Informacje, co macie robić, będą przekazane potem.
Groksi? Nas porwali? Ty coś pamiętasz?
Nie, ja sobie spałem.
Ja sobie też spałem w brudnym łóżku.
I nagle tu się obudziłem i tylko to wiem. I nic nie miałem, a miałem zawsze...
Dobra, no to...
Przy sobie zawsze miałem te kości.
Jak oni nas schwytali, to muszą być po naszej stronie, bo groksi są źli.
No właśnie. Musimy się jakoś stąd wydostać.
Dobra, no to... Uważaj, bo tu coś się może czaić. Taki...
Dobra, ja idę.
Ja też.
Jakiś tunel.
No. O!
Ej, co to było?
Co? Co to jest?
Jakaś dziura. Nie było jej.
O lol, coś wydupiło.
Dobra, nie idźmy tam, bo tam się coś pali.
O Jezu. Co to jest?
Dobra, chodźmy.
Złe rzeczy mi się przypominają. Dobra. O, co to jest? Ty, patrz, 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 patrz.
Jakieś tabliczki.
A! A! Chowaj się. To nas zaatakuje. Nie, czekaj.
On nas lubi. Może nam pomoże.
On nic nie robi.
Pomoże nam, zobaczysz.
Dobra, co tu nam napisali? Test zręcznościowy.
Może go też uwięzili. O, tu jest drugi, zobacz.
Zabierz wózek. Może to są...
Jesteś groksem? Murzyn.
Co ty miałeś napisane nad łóżkiem?
Obiekt testowy 22, o. A co w skrzynce?
A ja miałem 3, to jest dla ciebie chyba.
O.
A ty... O, ja mam wózek.
Jakiś wózek. A ty co masz w skrzyni? O, nie mogę otworzyć.
Też wózek.
Tak? A co tu jest?
No.
Zabierz wózek, wejdź na płytkę i szybko jedź. Jaką płytkę? A chyba o to chodzi. Dobra. Czekaj, bo mam złe przeczucia. Co może płytka robić tu? Pewnie coś uruchomi.
Stać.
Wiesz co? Ja pojadę pierwszy, ty jedź za mną.
No to leć. Dobra.
To jedziemy.
Lec.
Kurde, wjechałem w pigmena.
Oj.
Boże. Co to?
Co to jest?
Oh my god.
Co to było? Jakaś pułapka chyba.
O fuck.
To ci pigmeni są dobrzy. Oni nam pomogli.
Dobry pigmen, dobry.
Dobry, chodź. Chodźcie z nami.
Chodźcie się przytulimy.
Chodź.
Tulimy.
<laughs>
Dobra, no. Dobre pigmeny, dobra, idziemy.
Musimy iść. A tutaj z boku nie wyjdziemy.
Zobacz, i ty patrz, widzisz to? Co to let?
Co?
Patrz tu.
Tu jakieś białe coś.
Co to jest?
To jakaś meduza albo coś takiego.
Boże, gdzie my jesteśmy? Wszędzie się wszystko, może jesteśmy w piekle jesteśmy chyba.
No chyba.
O, tam kolejny kolega. Świniocosik.
Ich tu też uwięzili.
Świniocosiku. O, co tu jest?
Chodź tu.
To jest mechanizm jakiś. O, redstone. Weźmiemy sobie. Co to było?
Nie wiem.
Znowu coś wydupiło? Ła! Boże. O.
Jakieś schody.
I patrz, tu też była pułapka.
No.
Dobra, czekaj, co tu jest znowu?
Znowu tabliczki.
Kliknijcie przycisk i szybko idźcie w górę. Dobra, klikniemy. Idziemy. Co jest? A, chyba już wiem, o co chodzi.
O, nie zdążyliśmy.
Już chyba wiem, o co chodzi.
To ty idź, otwórz, a ja będę tutaj już.
Boże. My chyba z kim... Kurczę. My chyba coś jaraliśmy wczoraj.
No. To przez ciebie, to ty to przyniosłeś.
To ty kobla żresz codziennie na śniadanie, nie moja wina.
Ale...
No nie, no co jest?
No weź się jakoś pospiesz, nie wiem. Sprintem albo czymś.
Boże, chyba od tego stresu nie mogę tak szybko biegać. Boże, zaraz zadyszki dostanę.
3, 2.
Jezusie, pomóż. Jest.
Jest, dobrze.
O, spójrzcie do tyłu.
Znowu tabliczki.
Co to jest? Test umiejętności znalezienia celu. Misja. Znajdźcie wyjście z labiryntu. Dobra. Wiesz co, lepiej się trzymać razem.
To idziemy. To chodź tu.
Prowadź. Tędy?
No.
No, to nie. To też nie. Tu nie.
Może tu? Tu? Nie. To jest ślepy zaułek.
To w drugą. Też nie.
A tu? Ty, coś jaśniej tu jest.
Tu chodź.
A co tu jest?
Tu. O, też nie ma nic. Ale prawie.
Łe.
To na drugą stronę.
Dalej biegniemy.
O, jest jakaś dźwignia.
Czekaj, bo może coś zdetonuje. Wiesz co, na razie...
To ty się odsuń się, a ja włączę.
Nie, na razie nic nie róbmy.
To zapamiętaj, jak tutaj przyszliśmy.
Czekaj. Dobra. Ona coś zdetonuje, znając tych ludzi, co nas uratowali.
Chodź tutaj.
A tu? Tu? Pusto. Jejku, jakie drzwi... O, grzyb!
O, grzybek.
Weźmiemy... Oj, przepraszam.
Wow.
Weźmiemy sobie.
O, tutaj drugi.
O, znowu grzyb.
O, znowu.
A to jest trujący chyba.
Nie, o, jakieś światło. O, jest, są drzwi.
Tak?
Ale zamknięte, tak. Drzwi są zamknięte. Znajdźcie gdzieś dźwignię.
O, to dźwignia to tam była.
No, to idź ją otwórz. Zobaczymy, czy się otworzy.
Kurde, gdzie to było?
A może to nie jest ta dźwignia? Może to jakaś inna?
No to co, szukamy jeszcze?
No, poszukaj.
A wiesz co, zaryzykujmy.
No to dalej.
Czekaj, ja ją odpalę, ty tam zostań. I teraz... Uwaga. Uwaga.
O, otworzyły się.
No. I dobrze.
No.
Dobra, teraz proszę mnie stąd wyciągnąć. Panie maczo3k, jak ty tam masz tam na głową napisane.
Tutaj, tutaj.
Tu?
Chodź. I tu.
O my.
No, jakieś skrzynki.
O, znowu grzyby weźmiemy. Co to jest? Wiesz co, ja wolę chyba ty... Nie, nie zarazimy się. Co? W skrzynkach znajdziecie nagrody.
Bierzemy.
22 lewa, czyli lewa 22 to jestem ja, czyli ja będę po lewo. Ej, nic nie ma.
A tu?
A tu? A tu też coś jest, to ja wezmę to.
Tu jest.
No, to jakiś taki pakiet. O, czekaj, tu jest coś na górze. Złote bloki tworzą pole siłowe, które chroni was przed atakiem groksów. Użyjcie ich mądrze. O!
Zostajemy tu.
No zobacz, ile to jest tych bloków.
Zobacz, tu znowu taka lama czy coś.
Nie, ja tu nie mieszkam, się tu boję być. Jeszcze jakieś tutaj...
Zobacz, jakaś dźwignia.
Ciągle.
Dźwignia.
Klikamy. O.
Dobra.
Co to jest?
Jakaś wrota.
To wygląda jak portal. Wiesz co?
Wchodzimy?
Czekaj. Wyślę próbnik.
I został.
Może tylko ciała żywe mogą przejść, wyższe grzyba.
Hejo.
Dobra, wbijamy.
Chodź, rzucamy grzybem.
Nie.
Nie?
Ryzykujemy.
To dalej, ty pierwszy. Ja osłaniam tyły.
Uff. Co tu jest? Jakąś salę znalazłem. Już jesteś?
O, jestem.
Jesteś. Hejo.
Ale tu brzydko. Szaro. O, lawa.
O kurde. Co to za wzory są w ogóle?
Nic nie ma. Idziemy dalej. O, znowu jakieś tabliczki.
A to? O, znowu. Gratulujemy obiekcie testowy 22 i 3. Możecie udać się do wyjścia. Zniszczcie tabliczkę i bądźcie wolni. Jaką cholera znowu tabliczkę? Może tą?
Teraz iście tam po drugiej stronie.
Weźmiemy sobie. Wiesz co?
Może trzeba szkło
Coś mi mówi, że tu trzeba popłynąć.
Dobra, idę. Ale wolno.
Miło było cię znać.
Też żegnaj. A tlenu mi nie starczy.
A co tu jest?
Nie starczy mi tlenu.
Ból, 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 ból.
O, tu coś jest. O, już jest tlen.
Ból, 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 ból.
To dobrze.
Ból, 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 ból.
Chodź.
O.
Płyniemy dalej.
A ból, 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 ból. Ból, ból. Ból, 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 ból.
Nie ból.
Ból, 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 ból.
No, czy zdążę? O, zdążyłem.
O, ból, ból, ból. A.
Noc jest.
Człowieku, jak ty umiesz gadać pod wodą?
No, widzisz? Takie urodzone.
Musisz mnie tego nauczyć. Ty masz niezłe tradycje rodzinne.
Ale jak będzie rano, to jest chyba już normalny świat.
O kurde, ja pier. A jestem mokry. Co to jest?
Chyba...
Karaiby?
No, coś takiego.
Gdzie jesteś? Tu.
Są piraci z Karaibów.
Kto to? Patrz, tam są creepery. Oj, zombie. Gdzie się udajemy? Wiesz co? Podoba mi się ta góra. Tam. Wiesz co? Znam taki sposób pionierów moich przodków. O właśnie, chyba ty też go znasz.
No, tak się najlepiej mieszka.
Dobra, to ja wyczaję jakąś owcę.
Co my z tymi grzybami zrobimy?
Super.
A wiesz, jak się robi? Ja przepisu nie znam.
Znajdziemy. W bibliotece? Nie, gdzieś znajdziemy.
Przecież nie mamy biblioteki, co ty gadasz?
Nie wiem, może coś tam kiedyś znajdziemy.
Idziemy polować na bydlacze?
Spróbujemy. Człowiek się uczy na błędach, pamiętasz.
No.
Wypatruj zwierzyny owiecznej.
Widzę tylko jakieś zielone ogórki, nic więcej.
Ja widzę jakiegoś blondyna.
A ja nie.
Z mieczem bardzo długim. Dłuższym od mojego.
No, widzisz?
Zobaczcie, też taki miecz mam. O.
Dobra, no to co my robimy, człowieku?
Nie wiem, chyba poczekamy, aż będzie dzień. No bo co,
No to czekamy.
nie będziemy z nimi we dwóch walczyć.
Dobra. To wiesz co? Ja sobie usiądę, wykopię sobie fotelik.
Albo mamy łuk jeszcze, to można by zawalczyć. Czy czekamy?
Wiesz co? Postaw tutaj te bloki. Albo nie, no, będziemy czuwali, dobra.
Nie, dobrze, postawmy, bo jak ci groksi przyjdą, to znowu nas porwą.
Ale będziemy czuwali, przecież spać nie będziemy.
A te bloki... No i co z tego?
Albo dobra. To stawiamy, musimy zrobić takie pole siłowe. To postaw jeden, tu damy.
To ja postawię drugi.
Drugi damy tu. I tu jeszcze cztery, o. I mamy pole siłowe. I tu rąbnij. No, i teraz żaden grok nam tu nie wejdzie.
No.
Dobra, to ja sobie usiądę w fotelu. Ej, to mój.
Co ty robisz? To jest mój.
No jak to? To mój.
No tak, ja go tu zbudowałem.
Łe, niedobry jesteś. Dobra. Czekamy.
Dzień dobry.
O, ty już na nogach jesteś.
Zrobię ci zupę. Masz.
O, zupka. Dziękuję. Mam takie trzy w plecaku, ale dzięki.
No proszę.
Dobra. Czym by to zniszczyć? Ręką chyba nie da rady. Może kilofem.
Łukiem. Dostaliśmy łuki.
Rozwalimy to, oby to się odzyskało.
Wszystko się da odzyskać.
Ty spałeś w nocy czy nie?
Nie.
I co? Ktoś do nas... Ej!
No i co, popsułeś?
Nie odzyskaliśmy tego.
Popsułeś.
Uuu.
Uuu.
Wiesz co? Może diamentowym kilofem się będzie dało. Poczekamy. Tu będzie pole siłowe. Dobra. Proszę pana. No, proszę pana. Tam się idziemy rozbić. Co ty robisz?
Ja?
Tu jest złoty blok.
Taką atrapę.
Aha.
Może zadziała.
Wiesz co? Masz tą zupkę. W ogóle jak ty przepis znalazłeś?
Tu mam taki plecak, widzisz? Tam tak zawsze miałem książkę kucharską.
No widzę.
Mi się potem przypomniało, jak spałeś.
Aha.
Tak zawsze na wszelki wypadek.
Dobra. Ja tam się w skale bym osadził, nie wiem jak ty.
No, można.
W ogóle zwierząt nie widzę.
Fajne miejsce.
O, jest kut. Jest owca.
O, idziemy.
Allah Akbar. Idziemy polować.
Z łuku.
Nie, nie marnuj.
Zmarnuję jedną.
Kurde, ktoś tu lubi owce topić.
No. I ja świnię, więc na pewno nie ja.
Tradycja. Ty! Ty. Ten znak.
Co?
Ty też miałeś takie L przed domem.
A właśnie.
Ty, my jesteśmy może gdzieś koło twojego domu. Ty, nawet okolice trochę poznaję.
Ja miałem trochę większe.
Trochę okolice poznaję. Dawaj, atakuj ją. Od tyłu. A, 3. Będzie na uwyro. Nie no, żyj, nie bij.
O, tak przypadkowo.
Sadysta.
Nie.
Kurde. Moje portki przemakają.
Co? Ja mam z folii nieprzemakalne.
Mój garnitur. Muszę sobie kupić smoking. Lepszy, lepszy od garnituru. Co to jest? O. A, cio! Chowaj się. Cio. Cio, cio. Ciii.
Co? Widzisz owce? Świnia.
Ciii. Ja się do niej zakradnę. <gasps> Cicho, nie widzi mnie? Udawaj drzewo.
Poczekaj, aż podejdzie. Poczekaj, aż podejdzie bliżej.
Udawaj drzewo. Cii. Banzai, ja! Ucieka! Ło, jeb. Mamy mięcho.
Mamy mięso. Podziel się.
Podziel się posiłkiem. Dam ci grzyba.
Co tu ktoś...
No tu jakaś dziura.
Daj mi. Nie,
Tutaj mi się podoba. O, owce widzę.
nie wiem, co to jest. Dalej. Z łuku.
Owce są przyjazne.
O, tam jest krowa. Dwie krowy. Jedna na drzewie chodzi, ale dobra.
Kurde, jakie to są zwierzęta mądre.
I tu jest znowu świnia.
No nie, no jedna wełna.
Patrz.
O, widzę węgiel.
Z góry. O, i widzisz dwa mięska.
Ja widzę węgiel.
No ale nie wydobędziesz go.
Przyda się. Jak nie wydobędę, mam kilof.
No, taki, że...
Dostaliśmy nagrodę.
O, ty zobacz, tutaj znowu to L. Tylko już nie, tylko z piasku, a nie z ziemi.
Może to jest teren groksów?
Ty, to może tu się lepiej nie osiedlajmy.
Wiesz co, szybko trzeba diamenty zdobyć. I lecimy ten. Te bloki odzyskać. Albo złoto wydobyć i zrobić ten blok. Ci groksi to są jacyś, nie wiem, pierdzielnięci.
No.
Co oni odwalają?
Może się boją, że będziemy lepsi od nich i dlatego nas tak atakują.
A może te L to jest znak? Może oni jakieś stosują znaki, że tam jest dom, coś takiego.
A ja tam żadnego domu nie widzę.
Nie wiem, ale to może jest jakiś znak, że droga. Może ich tak znajdziemy i kiedyś rozpierdzielimy. Dobra.
Ile masz węgla?
Ja już ci mówię. Ile tam mam w plecaczku? 17.
Ja mam 12.
Starczy na nockę.
Ja mam jeszcze 12.
Oj, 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 wpadłem. Kurde, jak ja tu wejdę. A, na szczęście mam łopatę.
Tak jak ja.
Nie, ty nie masz.
Nie no.
Nie masz.
Nie no.
Nie masz.
Nie no.
Nie masz.
Nie.
Nie masz.
Może na drzewach będziemy mieszkać.
Tak. Ja już mam traumę z drzewami, wiesz?
No
Jak się obudziłem. O kurde, to już jest noc?
Ile masz wełny?
Człowieku, szybko kopiemy, kopiemy. Ja mam jedną wełnę, ty masz trzy.
A ja nie mam desek.
To nie drzewo.
Tnę.